Wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Janek PlayGaming, a teraz będę pokazywał, jak zrobić skina do Minecrafta na singla. Patrzcie na mnie! Włazimy w internet, wpisujemy, wchodzimy w Google, piszemy tam Miner Shoes. Wchodzimy na tą stronę i robimy swojego skina. Ja sobie jakoś wybiorę postać, poradnik. Dobra, ja biorę sobie tego, już mi niech będzie. Ja sobie biorę inną nazwę, edit skin. Wziąłem już nazwę. Pobieramy tego skina. Mi się pobierze w końcu. U mnie to się długo ładuje, więc nie narzekajcie. O! Mam już. Przeciągamy tego skina na pulpit i nazywamy go Char. Jak go nazwaliśmy, wchodzimy w start i wpiszemy tam procent appdata procent i wchodzimy w roaming, później .minecraft, bin, wchodzimy w Minecraft jar, otwórz za pomocą archiwizuj WinRAR. Wchodzimy w mod i tego skina przyciągamy do char.png. Wchodzimy w Minecrafta. Nazywamy się jak ten skin. Wchodzimy w jakiś typ, ja tutaj wejdę. I patrzcie, jakiego ja mam skina. No i to jest koniec tego poradnika. Trzymajcie się i cześć.